Filtr jest niezbędnym urządzeniem w akwarium, odpowiedzialnym przede wszystkim za oczyszczanie wody. Należy pamiętać jednak, że nie jest on urządzeniem bezobsługowym. Jego zadaniem jest wychwycić i zatrzymać zanieczyszczenia znajdujące się w wodzie. Gromadzą się one na wkładach filtracyjnych, które trzeba regularnie czyścić lub wymieniać. Dobry filtr oczyszcza wodę trzyetapowo.
Filtracja mechaniczna to zatrzymywanie różnych frakcji zanieczyszczeń przy pomocy gąbki, waty i innych wkładów. Filtracja biologiczna odbywa się z udziałem bakterii nitryfikatorów, które osiedlają się na wkładach filtra, usuwając z wody toksyczne związki amoniak, amon oraz azotyny. Z kolei filtracja chemiczna polega na adsorpcji z wody szkodliwych substancji, np. przez węgiel aktywny. Część wkładów filtracyjnych można użytkować dość długo, regularnie je oczyszczając, najlepiej w wodzie pobranej z akwarium. Jedynym wkładem, którego nie płuczemy, lecz regularnie wymieniamy na nowy, nie rzadziej niż raz w miesiącu, jest wkład z węglem aktywnym.
Jak często powinienem czyścić wkłady w filtrze?
Zacznijmy od filtrów zewnętrznych Tetra EX+. Jeśli nie stosujemy wkładów z aktywnym węglem, częstotliwość czyszczenia zależy od stopnia zabrudzenia filtra. Na pewno, jeśli zauważymy spadek wydajności filtra, będzie to najwyższy czas na jego oczyszczenie. Po odłączeniu filtra od sieci i zakręceniu zaworów przepływu wody odłączamy adapter, zabieramy filtr do oczyszczenia. W głowicy oczyszczamy wirnik i komorę wirnika. Wkłady wymagające wymiany zastępujemy nowymi. Pozostałe przemywamy pod bieżącą wodą, a część w wodzie pobranej z akwarium. Nie należy myć wkładów pod bieżącą wodą, gdyż utracilibyśmy wszystkie pożyteczne bakterie, które odpowiadają za utrzymanie biologicznej równowagi w akwarium. Składając kasety z wkładami filtracyjnymi po zabiegach konserwacyjnych, nie zapominajmy o umieszczeniu w nich kapsułek tetrabaktozym.
Zwracamy uwagę na kolejność i prawidłowe umieszczenie pojemników z wkładami. Wkłady ceramiczne umieszczamy w najniższej szufladce. Następnie gruboporowatą gąbkę, gniazda filtracyjne, gąbki, węgiel aktywny i fizelinę. Możemy też zastosować innowacyjne gniazda z biopolimeru Tetra Balance Balls Proline, które są pożywką dla bakterii oczyszczających wodę. Jesteśmy już gotowi do ponownego uruchomienia filtra. Od czasu do czasu czyścimy też węże filtra przy pomocy szczotki Tetra oraz obudowę filtra. Do tego możemy wykorzystać specjalne chusteczki Tetra Easy Wipes, które usuwają wapienne naloty. Zmniejszenie wydajności filtrów wewnętrznych świadczy o konieczności ich wyczyszczenia. Jak to zrobić? To bardzo proste. Po odłączeniu filtra od sieci nie musimy go całego wyjmować z akwarium. Wyjmujemy w odpowiedniej pozycji tylko kasetę z wkładem filtracyjnym. Dzięki specjalnej konstrukcji pojemnika zebrane na gąbce zanieczyszczenia pozostają wewnątrz kasety. Nie odrywają się i nie wpadają z powrotem do akwarium. W przypadku filtrów Tetra Easy Crystal czyszczenie i obsługa są nadzwyczaj proste i wygodne. Po prostu raz w miesiącu wyjmujemy stary wkład filtracyjny i zamieniamy na nowy. Nie musimy nawet moczyć rąk, a cała procedura zajmuje dosłownie minutę. Do wyboru mamy wkłady z węglem aktywnym i bez. Podobnie jak w przypadku innych filtrów, nie rzadziej niż raz na 2 miesiące czyścimy wirnik i usuwamy wapienne osady. W pompkach APS regularnej wymiany wymagają membrany oraz filcowe filtry powietrza, dostępne także oddzielnie jako zestaw naprawczy. Membrana nie jest elementem podlegającym gwarancji. Jako gumowy element znajdujący się w ciągłym ruchu ulega naturalnemu zużyciu. Trudno jednoznacznie określić żywotność membrany, ale po około roku trzeba być już przygotowanym do jej wymiany, choć nierzadko zdarza się, że membrana pracuje nieprzerwanie ponad 2 lata. Żeby wymienić membranę wraz z pozostałymi gumowymi elementami, potrzebny nam będzie gwiazdkowy śrubokręt. Po odłączeniu od sieci odkręcamy śruby znajdujące się na spodniej części kompresora i po jego otwarciu przystępujemy do wymiany zużytych elementów. Zwracamy uwagę na prawidłową pozycję i kolejność ponownego montażu. Na koniec wymieniamy filcowy filtr powietrza. W przypadku problemów z urządzeniami technicznymi poproś o pomoc sprzedawcę w sklepie zoologicznym lub skontaktuj się z konsultantem firmy Tetra poprzez stronę internetową.